Już jestem.
Ja też. Dlatego witamy wszystkich. Tutaj oczywiście ja oraz BlueKitten w grze w grze wszystkim znanym, czyli
Miau. The Last of Us Part dwa.
tak, tylko zmienię sobie monitor. Będziemy kontynuować w diabelskim młynie, tak jak to się kończyło w ostatnim live'ie i odcinku. Dlatego was zachęcam do zostawienia oczywiście subskrypcji na YouTubie, ewentualnie wspierającego i tym samym jeszcze oczywiście dzwoneczka, jeśli chodzi o, o YouTube. Na każdym odcinku oczywiście, bo zauważam, że wiele osób ogląda, nawet przez fragment, ale zapomina nacisnąć ten fajny guziczek, którego użycie nic, a to nic was nie kosztuje. Nie?
Mhm.
A mi pomoże.
Każda łapka w górę to płaskanie mojego kota.
<laughs> No. Dzisiaj BlueKitten, pomimo załamania nerwowego, patrząc na to, jak wyglądają sałatki według mojego uznania.
To nie są sałatki.
Nie.
To jest zawał. W misce.
Nie. To jest sałatka gamera. Muszę opatentować.
Przysięgam, zrobię ci kiedyś sałatkę. Zobaczysz, jak wyglądają sałatki. Tam zwykle jest troszeczkę bardziej, więcej zielonych rzeczy.
Ja wiem jak... Ja wiem, jak sałatki wyglądają. Ci... Cichutko. Sałatki to złe. No takie. Ale to jest pyszna sałatka.
A ja ci zrobię sałatkę z chipsami. Ja robię różne sałatki. Na pewno wymyślę jakąś, do której dodam chipsy.
Tylko ja nie lubię sałaty.
Dobrze, to ci zrobię sałatkę bez sałaty.
Dobra, ale na razie skupmy się nad historią Ellie. Może w końcu przejdzie, przejdziemy do rozdziału z Abby kiedyś. <clears throat> Jestem w jakimś akwaparku. <clears throat> I nie wiem, co mam zrobić.
<laughs>
Co?
Moja mama.
Pokazała ci sałatkę.
Nie. Stwierdziła, że wiesz, że ty musisz dać jakiś dowód miłości do mnie, nie? Więc jak mnie kochasz, zacznij jeść sałatki.
No widzisz.
Kocham poczucie humoru mojej mamy.
Jest chyba podobny do mojego.
No.
Manipulacja dwa tysiące. Nic nie mówiłem.
Nic, wcale nic.
No.
Nie, ale serio, ja nie, nie, rzadko daję sałatę do sałatek, bo to są te surówki, ale ogółem nie, zrobiłabyś taką, żeby ci to smakowała, naprawdę. Ale skoro twierdzisz, że źle gotuję i nie chciałbyś w końcu spróbować tego, jak gotuję,
Jak gorzej? Nie wiem. Ej, to jest manipulation.
Co to za rzeczy?
no bo to działa w dwie strony.
Mhm. No, słyszę właśnie.
Aha.
Manipulatorko. Ty, ty, ty.
Jestem największym manipulatorem.
Ja? Tak, tak, jestem. Tego mi nikt nie zabierze.
Mhm.
Manipulator dwa tysiące dwudziestego roku.
Ja w ogóle spotkałeś Queen. Ona dopiero umie manipulować ludźmi.
Hmm. A razem potrafimy. Ja i ona to bardzo zły duet.
Mhm.
Hmm.
Nie, ona strasznie potrafi mieszać ludziom w życiu. W ogóle fajna lokacja.
A ja tam... Tak, jak zwykle...
Fajne miejsce.
Jak zwykle miliard rzeczy, nie wiadomo gdzie są, gdzie mam iść. Dlaczego mam tam iść?
No.
A może tam nie mam iść?
Tak.
Pyk. No dobra, skoczyłam. No. Ja nie rozumiem ludzi, którzy mają problemy z tą grą.
Też nie rozumiem, a to, co ci wysłałam, co bardzo ładnie nazwałeś pseudo, e, tą pseudorecenzją, to jest mój ulubiony grafik, rysownik. Andrzej rysuje, dziękuję za obrażenie go. I on po prostu chciał się wypowiedzieć o tej grze, bo on też sporo gra.
Nie. Nie no, bo wiesz, według mnie recenzja, co nie?
A to nie była recenzja, on tylko się wypowiedział, że lubi tę grę.
No okej. Ja to rozumiem, ja to szanuję, tak? Tylko chodzi, że to jest, wiesz, tak stricte wyglądało na pseudo recenzję na Insta.
No bo, znaczy, w sumie to była pseudorecenzja, bo on się tym nie zajmuje. Mówię, on jest grafikiem i rysownikiem, on chciał tylko się pochwalić, znaczy nie pochwalić, tylko chciał podzielić się swoją opinią na temat tej gry.
Bo on widział to artystycznie Ale też na przykład, nie wiem, czy znasz taki kanał Na Gałęzi. On... E...
Ale on nie tylko artystycznie, on powiedział, że ogółem całość gry jest fajna i że jemu się podoba właśnie reprezentacja i wszystko.
To, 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 tak, yy, Neas wita nas. Ale chodzi mi o coś, chodzi mi o coś innego.
O, siema teraz.
Na Gałęzi, co nie?
Mhm.
E, opowiedział o tym, co w tej grze jest nie tak.
Mhm.
Chodzi o to, że ona jest na dłuższą metę męcząca. Że ona nie ma takich elementów, że teraz jest źle, ale może być lepiej, nie? Ona od początku do końca jest surowa, brutalna i pozbawiona takiego, wiesz, jest y, odrealniona w pewnych momentach, nie?
Mhm.
A ludzie przeważnie, co nie, e, są gry, gdzie jest element właśnie, o, taki jak ten, to jest rozpierdol, dostaje wpierdol, ale za chwilę pojawia się chwila spokoju i zadowolenia z jej końca, a nie o, ledwie jak padła, a już pies ją atakuje.
Mhm. Mhm. No nie wiem, według mnie to jest... To zależy od jak sam
Ale no, przyznaj sama, że jak na te dziesięć godzin, które ja grałem, to niezły wpierdol dostała.
No tak.
Zabili jej jakby przybranego ojca, tak, którym nie miała możliwości pogodzenia się. To jest jedna rzecz. Co nie? Yy, teraz jakby chcą ją zabić.
Co tu się stało?
O Boże, Neras, i to jest właśnie wyrywanie z kontekstu. Ja tylko powiedziałem coś, że na gałęzi przedstawił, dlaczego ta gra może się nie podobać wielu ludziom. A ty co napisałeś? Na gałęzi to wyszanuj się. E, I nie, nie waż się pytać mnie nawet.
Na czym Neras pisze?
Na Twitchu.
Mam włączonego Twitcha, dlaczego mi się nic nie pokazuje?
Pyk, no już się nie będzie pokazywało. To jest najbliższe dziesięć minut.
Cześć, Olgiercik.
Ja mam Giecik. Nie lubię, jak to mi z kontekstu wyrywa.
No okej.
Zasłużył. Ja coś...
Twój life, ja się już nie, ja się już nie mieszam, znowu oberwę.
Ale no, sama przyznaj, no. Ja powiedziałem coś negatywnego na gałęzi, powiedziałem, jakbym go nie oglądał i go nie lubiał, to bym powiedział, że go nie lubię i pierdzieli głupoty, nie?
Okej.
A on mi z kontekstu wyrwał, że ja y, tego od... Bo on na T V G robił filmy kiedyś, wiesz? Yy, w sensie jak była ta strona.
Mm, Olgiercik Neras był Nerazem. A Wasta jest Wastą, więc wyszło jak zawsze.
No, chcesz pisać?
Kontynuuj.
Zapraszam cię do zasubskrybowania w formie wspierającego na YouTubie. pięć złotych miesięcznie. Tam może bana nie trzymasz.
Czekaj, to też dziesięć minut.
Tak, dziesięć minut.
No, okej.
Owen.
Do zobaczenia za dziesięć minut.
Serio.
Fajne jest to, że można oglądać te, te rzeczy.
No, ale wiesz... O, i się stukło.
O, wiesz, jaki mój kolega sobie zrobił tatuaż teraz?
Mm.
E, z Warhammera.
Ja mm, chciałem kiedyś zrobić sobie tatuaż Kuby i Zuśki na nadgarstkach.
O, spoko.
Co nie, z tej strony.
Mhm.
O, tego sobie tu, tutaj, o. Ale drogie troszkę te tatuaże są.
No, dosyć.
No.
Mój kosztował stówkę, mój kot.
Ja się dowiedziałem, że na jednej ręce musiałem zapłacić dwie stówy.
No, zależy gdzie robisz, nie? Teraz sobie z bratem planujemy zrobić e, pasujące tatuaże. Będziemy sobie robić e, ibrysy śnieżne na ten, na, na, na ramieniu.
O, jest was więcej.
Ponieważ oboje bardzo lubimy te koty i oboje w sumie mamy takie podobne życie do nich, nie?
No, um, fajnie, tu pada, yy, w grze pada. Realnie.
A przynajmniej jest trochę świeżej teraz, nie?
Ja chciałem zrobić serduszka z H P, z gry e, Harry Potter, tak? To gry. Ale nie ma, nie miałem wolnego hajsu. No niestety, to jest smutne momentami.
Mm. Mój brat sobie zrobił kilka tatuaży.
Kurde, jak wygląda tak bez celu. Co by tu zrobić?
Um.
No, niby można byłoby górą się dostać, nie? Niby. Ale to nie będzie tak.
Czekaj, jak ktoś chce wysłać link, to ja muszę to za zatwierdzić, czy jak?
Mm, nie, bo ona chce, żeby ten... To wyślij BlueKitten, dodaj ją do znajomych i wyślij jej szepta. I ona zobaczy i wyśle na czat. Po prostu kliknij na link BlueKitten, napisz proszę wiadomość na Twitchu.
Mhm.
No, permisję nie daję.
<laughs>
No gdzie ja mam iść? Pomyśl. Pomyśl.
Co, ja mam myśleć?
Nie, no mówię o sobie.
A.
No tam są ludzie. To jest zły pomysł. <sighs> No dobra, trzeba im trochę poprzeszkadzać.
Z tamtej wyspy się nie wraca.
Ile razy Abby narażała się dla ciebie?
To jej decyzja. Ja na pewno tam nie pójdę.
To nie! Wraca!
Pierdol się, Owen. Ręce do góry. Gdzie Abby?
Dziewczyna z Jackson.
Mów, dokąd poszła. I co, nie zabijesz nas?
Jeśli jej powiesz, już po nas.
Możecie to przeżyć. Chcę tylko jej.
Kłamiesz.
Nie.
Hmm?
Nie, znaczy, nie, Kuba, ja też.
Ty. Podejdź tu. Podejdź tu, kurwa!
Mm.
Wskażesz mi na mapie, gdzie jest.
Ładna kurteczka.
A później ty. I oby się, kurwa, zgadzało. Dobra.
Co robisz?
Ona pewnie i tak już nie żyje.
To nie jest tego warte.
Stój!
Porozmawiajmy!
Cofnij się! Pokaż mi, gdzie jest. Pokazuj, kurwa!
Kurde, nie, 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 nie.
Nie daj się zabić, Wasta, nie daj się zabić. Bleh.
Mów, gdzie jest Abby.
Ona jest...
Gdzie ona, kurwa, jest?
No i zabiła obu, oboje. I zeł.
Spoilery, spoilery.
Kubusiu, ja mam teraz...
Hej, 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 hej.
O, Tomi! Kuba! Tio!
W porządku. Chodź, idziemy. Idziemy. W porządku.
Strasznie to smutne, nie?
No.
Zrobiła oboje.
Nie, zostawiła mapę.
No i Abby właśnie ją znajdzie. Na pewno. I rozumiem, o co mi chodziło, że ona gości się wypowiada, że ta gra jest zbyt brutalna, ona nie ma nic wesołego w sobie, wiesz? No sama przyznaj.
Mm.
Ale te a zmieściarki.
No, nie ma zbytnio dużo wesołych momentów. A w ogóle widziałam na internecie dużo osób zrobiło sobie takie tatuaże, jak ma Ellie.
Hmm. W sumie, w sumie ona, wiesz, nie chciała ich pozabijać, ale no jednak realia zmusiły ją do tego.
No ładnie wyglądają. Nie. W ogóle fajny pokój.
To jest ten. Tak zwane taka doba tych teatrze, nie?
No, nice.
Wiesz, co oni tam się modelują, przebierają i tak dalej.
<laughs>
To się inaczej to nazywało jakoś. Że tam na drzwiach jest taka gwiazdeczka pewnie, a nie, tu nie ma. Powinna być taka gwiazda. Bo to taki, wiesz...
Mhm. Ta gwiazda jest tylko na drzwiach gwiazdy właśnie głównego aktora.
Mm, teatrze jest, jeżeli chodzi o ogólnie rzecz znaczy to pokój sceny dla służby i y, gwiazd, wstęp wzbroniony.
Mm.
No. Ale no, trzeba przyznać, w chuj smutne to było.
No. Ona w ogóle nigdy nie chciała nikogo zabijać, nie?
Chciała Abby tylko.
No oprócz Abby to ona nie chciała nikogo zabijać, tak szczerze.
No ale źle się napatoczyli.
No.
Jak to mówią, daję dziecku scyzoryk.
Nie ma opcji. Wszystko zasypał śnieg.
Zanim tam dotrzemy, zdąży się rozpuścić. A ty dokąd?
Przewietrzyć się. Co tu robicie?
Nie znam tego?
Nie możemy spać.
Rzuć na okiem. Myślimy, czy wracać przez Ellensburg.
Jeśli jutro będziemy w Fall City, damy radę. Hej, dostali za swoje.
Ale ona żyje.
Tak. Może tak być.
Chyba musi.
Nie bardzo uśmiecha mi się powrót przez Idaho.
Powinieneś się martwić tym, co Maria ci zrobi, gdy już wrócimy.
Bywało już gorzej. Poza tym przechodziłem przez luksusową część miasta i znalazłem naszyjnik. Nieźle się świeci, to chyba złoto.
To chyba złoto?
To jest złoto.
No to pokaż.
Wiem, jak wygląda złoto.
Jeśli to autentyk, powiesz, że jest też od nas?
Sami sobie ogarnijcie łapówki.
On myśli, że jak da swojej lasce naszyjnik, to tam mu wybaczy?
Zmięknie trochę pewnie. Amerykanki lubią złoto.
Jak się trzymasz?
Na mnie nie działają takie prezenty.
Spoko.
Ellie.
Uwaga na przyszłość.
Spoko.
Hmm. Wiesz, on nic złego nie zrobił, tylko chciał zemścić się
Dzięki, że po mnie wróciłeś.
na morderstwach brata.
Zawsze pomogę przyjaciołom.
Mm.
Znów się rozklejasz.
Czekaj, to ile minęło miesięcy od tego momentu, aż yy, oni ją w ogóle znaleźli?
No dobra, to inaczej.
Bo zauważ, że ta już była dość mocno i zaawansowanej ciąży, nie?
Muszę ratować dupska przyjaciołom?
Mm.
Tak lepiej. Kurde. Jesse?
Wstawaj! Ręce do góry albo tego też zastrzelę!
Nie rób tego, Ellie. Uciekaj stąd!
Wstawaj! Już!
Ani się kurwa masz!
Tul mordę, kurwa!
O kurde.
Kurwa.
Jak chcesz.
Nie! Stój!
Jesse zginął.
O Jesus, a ja go lubiłam.
Rzuć broń. Rzuć broń!
Kto to grał? Tron?
Kurwa!
Dostał w kulkę w twarz.
Wiem, czemu go zabiłaś.
Raczej tego nie przeżył.
Zrobił to, by mnie ratować. To przeze mnie nie ma lekarstwa, to mnie chcesz.
No mówię, co to grało? To lubię wszystkich zabijać.
Puść go!
Dlatego ludzie są, no...
Zabiłaś moich bliskich. Pozwoliliśmy wam żyć. I tak się odpłaciłaś?
No! I teraz będziemy sterować Abby!